Witam Was serdecznie, MaxPayne.pl przedstawia MotoGP 2019. No i przed nami kolejny 11. test na trasie Losail w Katarze. Valentino Rossi, Fiat Yamaha Team, oczywiście rok 2010 YZR-M1. Jak tutaj widzę Dani Pedrosa na obrazku, właśnie na tym krótkim, to tam chyba jeździł oprócz, chyba Nicky Hayden tam był właśnie w Ducati. Ktoś tu właśnie prowadził ten wyścig, ale muszę zobaczyć. Andrea Dovizioso tutaj widzę, że i Jorge Lorenzo, proszę. Trzeba ich wyprzedzić o prawie 5 sekund właśnie na tej trasie. Zobaczę, ile tutaj jest lapów. O kurde, jeden lap. Piszę dwa, ale naprawdę jest jeden. Poziom trudności 60%, to będzie trudno. No więc zaczynamy. A jeszcze showroom. Tak właśnie wygląda motor Valentino Rossiego. Oczywiście Fiat jako główny sponsor Yamahy, Petronas, Yamalube i tutaj jak widzicie były opony Bridgestone. A teraz jak oglądacie, że tak powiem, serię MotoGP, no to już jest Michelin dostawcą opon. No jedziemy, Jorge Lorenzo tutaj i Andrea Dovizioso chyba. Tak, na pewno. Ktoś jest za mną? Nikogo. No tutaj 4 sekundy. Zobaczymy, jak ten pierwszy teścik będę tutaj. Przestrzeliłem ten zakręt. Ale tutaj się bardziej napędzę. Do kolejnego zakrętu. Tutaj będzie bardzo ciasno, ciasno. Nie jestem pewien, czy ja to zaliczę za pierwszym razem, bo naprawdę błędy robię. O kurde, za mocno, za bardzo mnie to wyniosło ten zakręt. No nic, chyba będę musiał zaliczyć ten test, bo nie sądzę, żebym ja to zaliczył za pierwszym razem. Poza tym bym musiał 5 sekund mieć przewagę nad nimi. To raczej jest niemożliwością podczas właśnie takiej niepewnej jazdy.
Za dużo błędów było. No jest możliwe, że tam i tutaj to samo, za szeroko, po prostu za szeroko pojechałem. Może tam z 2 sekundy będę przed nimi, ale nie sądzę, że 5. To jest zaliczone, ale tu chyba srebro będę miał nawet. Tak myślałem, brakło mnie sekunda 300 mi tutaj brakło, więc tutaj od nowa seza pojedziemy. Tak, widzę tutaj taką emotkę, że no tutaj zdecydowanie muszę jechać szybciej. Ale mocno pojechałem tutaj ten zakręt, tak bardzo, naprawdę to była prędkość bardzo duża. Dopiero sekunda przewagi, 2,9. Może się uda.
Nie jestem pewien, czy się tutaj udało. Jest odblokowane także ładnie złoty medal Yamaha Team. Odblokowany taka emotka i oczywiście piórko. Zazwyczaj właśnie za te trzecie jest piórko, za pierwsze jest albo zawodnik, za drugie właśnie jest tak. Tak właśnie w tych nagrodach zauważyłem. Za pierwsze może być odblokowanie zawodnika, za drugie może być właśnie motor, a za trzecie piórko albo jakaś emotka. Także kontynuujemy. No i super, zaliczyliśmy test na złoty medal. Oczywiście, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego odcinka.